Chorągiewki to są.
Niemiecki już pozwolił jako język ojczyzny, a polskiego
A faktycznie. A może pani do nas?
A może pani
Do nas?
Będziemy brać. A jeszcze gorzej, jak ucieknie z powrotem, a ciągnął to będzie musiał podwójnie zapłacić. A on też będzie
Po co kolegę nie zabrałeś?
Cześć.
Rękawiczki.
A ja, to ja wiem, co to. Wiesz, jak kajdanki założę, to będę ściągnął.
A Zbyszka nie ma.
Jest.
Patrzyłem, patrzyłem, patrzyłem w Krakowie, nawet komunistycznej Łodzi, to ludzi
To jest prowincja.
Jeszcze czekam na niego. Ja na szesnastym
Komunistycznej Łodzi to jest. Czerwona Łódź.
A wy Szczecin prawdopodobnie. Ja jutro z tym transparentem do Warszawy jadę. Ale słaba, słaba informacja. Jeszcze jest druga strona innej treści.
Szanowni Państwo, jeszcze, no jeszcze, no prawie, prawie szesnasta, ale jeszcze widzę, że przybywa nam, nas na placu. Bardzo się cieszę. Tak już nieoficjalnie witam wszystkich. Ale proszę, proszę, może bliżej. Dziękujemy za, za transparent, który tutaj oddaje bardzo wiele ważnych spraw, między innymi tych, które, przeciwko którym dzisiaj, dzisiaj będziemy, dzisiaj protestujemy. Także bardzo, bardzo się cieszę, że mimo, mimo takiego spontanicznego charakteru naszego zgromadzenia i, i tego, że tak naprawdę wczoraj ta, ta organizacja i ta informacja została, zaczęła być kolportowana, to jest nas tak wiele osób i mimo to, że no, pogoda wiadomo jest, jest zimno, jest zima, a, a my jesteśmy tutaj, bo sprawa jest ważna, sprawa jest gorąca, no ale to za chwilę, jeszcze dwie trzy minuty będziemy, będziemy zaczynali.
Wiesz co, Jolciu? Jolu? Jolu? Potem to może zwiniemy na jedną wszystko. Łatwiej będzie to potem rozwijać.
A co za problem?
Może źle wysłał, córka wysyłała i nie
I też nie doszedł. To nie.
Nie ma.
Cześć.
Z nadzieją patrzę w przyszłość. Jeszcze nie, jeszcze nie nawet nie powiedziałam.
Co, zaczynamy? Tak, zaczynamy.
A, zeszły
Jak to te, jak to te, te takie te, te.
Ale mama była w niedzielę.
Ale jak była
Ale po świętach była. Na sto procent, bo jak
Szanowni Państwo, będziemy, będziemy zaczynali, jest kilka minut po szesnastej. Przede wszystkim bardzo gorąco wszystkich Państwa witam. W sposób bardzo taki spontaniczny, w sposób zupełnie taki, który wywołał, który jest spowodowany wydarzeniami z dnia wczorajszego. Spotykamy się dzisiaj, żeby zaprotestować przeciwko bezprawiu, przeciwko łamaniu konstytucji, przeciwko ciągłej presji, jako od rząd, Prusk, rząd Pruska, <laughs> rząd Tuska, Rząd, rząd Tuska na nas, na nas wywiera. Szanowni Państwo, można odnieść wrażenie, że Tuskowi chodzi o to, żeby my, Polacy, żebyśmy byli przekonani, że wraz z przyjściem Tuska do władzy, Platformy i tych wszystkich, tej całej ośmiogwiazdkowej koalicji skończyło się w Polsce prawo. Skończyła się konstytucja, skończył się porządek. Jest tylko jego wola, jest tylko już nie prawo i nie wyroki sądu, tylko wola tego czy innego sędziego. Czy możemy się zgodzić na to, że na telefon wyznaczani są sędziowie, którzy potem orzekają o aresztowaniu, o zamknięciu, o uwięzieniu ludzi, którzy walczą z korupcją?
Nie!
Szanowni Państwo, dlatego tutaj jesteśmy, dlatego jest nas tak wiele, bo jak mówię, okoliczności są wyjątkowo niesprzyjające. Jutro będzie wyjazd do Warszawy, na pewno wielu z nas też tam będzie, spotkamy się tam i tam będzie nas kilkaset tysięcy. Już dzisiaj wiadomo, z naszego województwa tylko w sposób zorganizowany, autokarami pojedzie ponad tysiąc osób. Ponad tysiąc osób to jest naprawdę e, znak, to jest, szanowni Państwo, znak, znak protestu, znak, że nawet tutaj od nas, co nie zawsze tak było, takiej frekwencji ciężko było osiągnąć, ale to, te wydarzenia, rządy Tuska, bezprawie, łamanie konstytucji, zagrożenie naszych swobód obywatelskich, to ruszyło również mieszkańców Warmii i Mazur. Ale tam będzie kilkaset tysięcy ludzi. Warszawa pokaże, zobaczy, cały ten rząd zobaczy, kto jest dzisiaj, z, z, kim, z kim rządzą, czego, czego naprawdę chcą Polacy, czego naprawdę chce, chce nasz naród. Szanowni Państwo, jesteśmy w miejscu symbolicznym, jesteśmy na Placu Solidarności. Tu jeszcze leżą kwiaty, które były złożone w hołdzie ofiarom stanu wojennego. Miejmy nadzieję, że tych ofiar nie będzie. Ale szanowni Państwo, tym razem, ale szanowni Państwo, przypominam, że kilka dni przed stanem wojennym, przed trzynastego grudnia był napad na szkołę pożarniczą. To było przygotowanie, to było przygotowanie stanu wojennego. I być może również dzisiaj Tusk planuje, testuje nas, Polaków, na ile będziemy się bronić, na ile będziemy się przeciwstawiać, czy, czy zrezygnujemy, czy się pogodzimy z tym terrorem, z tym łamaniem wszelkich naszych praw. Czy się pogodzimy? Czy zwyciężymy? Tak! Zwyciężymy, szanowni Państwo. Jest jeszcze wiele. Zwyciężymy! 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 Zwyciężymy!
Ruda wrona orła nie pokona. Ruda wrona
orła nie pokona! Ruda wrona orła nie pokona! Ruda wrona orła nie pokona!
Ruda wrona
Szanowni Państwo, można sobie zadać pytanie, skąd taka agresja? Skąd taka nienawiść? Z czego wynika ta determinacja obecnie rządzących, żeby się mścić?
Boją się.
Szanowni Państwo, to jest zemsta.
Zemsta.
To jest zemsta za to, że w czasach, gdy rządziło Prawo i Sprawiedliwość, skończyła się bezkarność dla przestępców. Dla tych można te nazwiska wymieniać. Grodzki, Gawłowski, Karpiński, Bury, Nowak.
Nowak! Nowak!
I moglibyśmy też wymieniać długą listę tych tak zwanych działaczy samorządowych, których popierała Platforma, którzy zostali złapani na złodziejstwa, którzy zostali złapani na łapówkarstwie. I to jest zwykła zemsta bandytów i złodziei. Mówmy sobie to wprost i otwarcie. I myślę, że z takim przesłaniem pojedziemy jutro do Warszawy. Ale my obronimy naszych ludzi, obronimy Polskę, obronimy nasze prawa i obronimy też siebie. Bo jeżeli nie postawimy tamy tym działaniom, to po każdego z nas, po każdego z nas mogą przyjść.
Przyjadą.
Bo powiedzą, to jest pisior.
Tak.
Miesiąc temu Gazeta Wyborcza co pisała? Publikowała listę. Tych trzeba zwolnić, bo to są pisiory.
Tak jest.
Złożyłem do prokuratury doniesienie. Zostało to umorzone. Ale złożyłem ponownie zażalenie i będę dochodził tego, żeby ci ludzie zostali ukarani. To nie może być tak, że Polską kieruje T V N i Gazeta Wyborcza. I na to nie pozwolimy.
Niemcy!
Nie pozwolimy, żeby z Berlina były instrukcje.
Niemcy! Niemcy!
Wykonawca Niemców!
Ani z Moskwy. Szanowni Państwo,
A Hołownia co zrobił? Przycisk z zapadnią, że jak który pisior wejdzie na mównicę, to zapadnia się otworzy i wpadnie.
i to jest, i to jest ich sposób myślenia.
To jest... Tak, tak.
Chcą nas wszystkich zniszczyć. Oni nienawidzą Polaków, nienawidzą nar- naszego narodu, a my jesteśmy emanacją tego, co najlepsze w Polsce.
Unia tym steruje, czytaj Niemcy, czytaj Niemcy, Unia tym steruje.
Bardzo proszę, Marku.
Jaka Unia? To Niemcy.
Szanowni Państwo, jeszcze wczoraj wieczorem nie myślałem, że tutaj będę.
Niemcy!
Tak jak i Państwo. Oglądałem tą wolną telewizję, telewizję Republika, bo od kilku tygodni zamiast T V P Info mamy T V P, T V N Bis. Oglądając telewizję Republika, przecierałem oczy ze zdumienia. Bandyterka, zwykła bandyterka. Jeśli posłowie Rzeczypospolitej walczący z korupcją są aresztowani i wywlekani z Pałacu Prezydenckiego, to co za moment z nami zrobią?
To samo.
Co z nami zrobią? Szanowni Państwo, Rzeczpospolita jest w niebezpieczeństwie.
Dzisiaj posłowie Prawa i Sprawiedliwości. Jutro wyłączą nam telewizję Republika. Pojutrze będą delegalizować partie polityczne. Szanowni Państwo, wolni Polacy, jesteśmy tutaj po to, by się sprzeciwić.
A na końcu okradną bank.
Sprzeciwić się, bo jesteśmy ludźmi wartości. Te wartości są, towarzyszą nami, nam od tysiąca przeszło lat. Proste wartości, komunikatywne. To godność, która z nas, do nas należy, każdego z nas. Ta godność jest od poczęcia naturalnej śmierci. Szanowni Państwo, kolejna wartość, którą odziedziczyliśmy po naszych przodkach, po rodzicach, dziadkach, pradziadkach, przecież jest to roztropność. Ta roztropność nakazała nam tutaj dzisiaj przyjść i protestować. Nie trzeba mieć tytułów profesorskich. Po prostu zwyczajnie najprościej w życiu popatrzeć na to, co się dzieje. Nie trzeba być magistrem, profesorem, doktorem habilitowanym. Zwyczajnie być człowiekiem roztropnym. Trzeci element dla nas bardzo ważny. Jest to umiłowanie wolności, szanowni państwo. Jest naród w Europie, który miłuje wolność ponad wszystko. To my jesteśmy. Ale my rozumiemy wolność jako wolność od zła. Tymczasem P O to samo zło. Stąd też jesteśmy tutaj, szanowni państwo. Umiłowanie wolności. Wolność polega również na tym, że potrafimy stanąć przed drzewem poznania. My wiemy, po które owoce sięgnąć. Owoce zła albo dobra. Na naszych oczach nowa władza sięga po zło. Samo zło. I w końcu ostatni element, szanowni państwo. Zgodzimy się. Jest to miłość nasza. Miłość do ojczyzny, która po Bogu jest podstawową miłością. My mamy prawo kochać ojczyznę. Prawo do miłości ojczyzny, amor patria nostra est. Miłość do ojczyzny jest naszym prawem. Stąd też tutaj jesteśmy, jutro jedziemy do Warszawy. Szanowni Państwo, dziękuję za to, że tu jesteśmy i my tutaj będziemy przychodzić. Rzeczpospolita jest w potrzebie. Rzeczpospolita potrzebuje swoich synów. Szanowni Państwo, dzisiaj są nas setki i również w Olsztynie. Za moment będą nas tysiące. Nie odpuścimy po prostu. Rzeczpospolita jest wieczna. Dziękuję.
Szanowni Państwo, szczególne słowa podziękowania chciałem przekazać tym osobom, którzy przyjechali spoza Olsztyna. To, to dobre miasto jest na pewno. Kto jeszcze skąd?
Halo, jesteśmy!
Brawo! Brawo!
Brawo.
Warte i gotowe.
Szanowni Państwo, jak zawsze przy takich okazjach to też i z hymnu narodowego czerpiemy siłę, czerpiemy to umiłowanie wolności, o którym mówił Marek. Zakończymy nasze spotkanie właśnie odśpiewaniem hymnu narodowego i zapraszamy wszystkich jutro, kto może, do Warszawy. Tam pokażemy, gdzie jest wolna Polska i gdzie są wolni Polacy.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Przejdziem Wisłę, przejdziem Wartę, będziem Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Jak Czarniecki do Poznania po szwedzkim zaborze, dla ojczyzny ratowania rzucił się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Już tam ojciec do swej Basi mówi zapłakany. Słuchaj jeno, pono nasi biją w tarabany. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem.
Żyje!
No tak.
Niech żyje Polska! Niech żyje Polska! Niech żyje Polska! Niech żyje Polska!
Żyje Polska! Niech żyje Polska! Tak nam dopomóż Bóg!
Tak nam dopomóż Bóg. Dziękuję bardzo. Szczęść Boże. Jak trzeba będzie, będziemy, będziemy wołali, będziemy prosili. Jak trzeba będzie, znowu będą sytuacje takie, że będziemy musieli nasz głos tutaj z Placu Solidarności dla świata, dla władzy, ale też dla wszystkich Polaków przekazać.
No.
Może ustawmy się tak, żebyście można było zdjęcie zrobić, co prawda fotografów, fotografów jest sporo, ale może tak jakoś wspólnie.
Tu jest Polska, nie Tuskostan!
Tu jest Polska!
Tak, tu jest Polska! Tu jest Polska! Transparentem Warmia broni wolnych mediów. Proszę bardzo.
Niech podejdą.
Proszę Państwa, czy jest ktoś z jedynki, czwórki, piątki lub szóstki z autokaru jutrzejszych? Bo mam transparenty.
No to trzymaj ten jeden pomnik. No chyba lepiej, wiesz, jak z jeden będzie się rozwijało. Zmarznie tak.
Jeszcze żeby na jutro zdrowia starczyło, to
Tak, stańcie Państwo wszyscy tu razem, tak? Proszę, proszę tu do przodu, proszę, organizator, tak, tu. Ma być ładnie, tak? Proszę, proszę. My tu jesteśmy jedną, jedną partią, a nie dzielącym nas chorymi ludźmi. Można jeszcze? Coś tam?
Dobra, dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Niech pan zerknie tam.
Dobra.
Orzełka nagrajcie, chłopaki, takiego pięknego.
Aha, i do domu.
Piękny, prawda? Na złom wyrzucili. Na złom.
Się przejść z wami.
Na pewno nie Polacy.
Wszyscy jedziemy, tak?
Pojedzie jutro do Warszawy.
Będzie z nami.
To będzie pewnie jakieś tam na siebie. Do zobaczenia. Do zobaczenia do jutra.